Witamy na giełdzie wynajmu autobusów e-TransBus, rynku przewozów online. Szukasz autobusu na wycieczkę, zawody sportowe czy inny wyjazd? Dobrze trafiłeś! W jednym miejscu do Twojej dyspozycji mamy obecnie ponad 1800 busów i autobusów z całej Polski. Giełda daje Ci możliwość porównania w jednym miejscu stawek wielu przewoźników, a Ty wybierasz ofertę najkorzystniejszą dla Ciebie. W naszym serwisie masz trzy opcje wyszukiwania pojazdów. Wyszukiwarkę standardową, wyszukiwarkę pustych przebiegów oraz mapę postojów. W standardowym wyszukiwaniu wystarczy zaznaczyć kiedy, skąd i dokąd chcesz jechać, by system automatycznie wyliczył oferty wielu przewoźników. Wyniki wyszukiwania można filtrować względem pojemności, wyposażenia pojazdu i innych kryteriów. Chcesz uzyskać lepszą cenę za przejazd? Na giełdzie możesz negocjować stawki za wynajem, wpisując swoją propozycję w odpowiednim polu. Wybierając opcję Rezerwuj, wysyłamy tym samym niezobowiązujące zapytanie do przewoźnika. Możesz wysłać takie zapytanie do kilku przewoźników. Wyszukiwarka pustych przebiegów pozwala na znalezienie pustego autokaru wracającego z trasy w jedną stronę. Wynajmując taki pojazd, możesz zaoszczędzić nawet do 50% ceny usługi niż podczas tradycyjnej rezerwacji autobusu. A jeśli masz potrzebę wynająć autokar na kilka godzin, pomoże Ci w tym nasz system wyszukiwania postojów. Wyszukiwarka i mapa postojów pozwalają na bezproblemowe znalezienie autobusu dostępnego w odpowiedniej lokalizacji i czasie określonym przez przewoźnika. Nasz serwis jest dostępny przez urządzenia mobilne. Możesz komfortowo przeglądać strony naszej giełdy zarówno na smartfonie, tablecie czy innym tego typu urządzeniu. Warto wspomnieć, że system giełdy został nagrodzony tytułem Rynkowy Lider Innowacji. Zapraszamy do serwisu e-TransBus.